Siemaneczko, słuchajcie, szybki unboxing i test kamery termowizyjnej LC06, także zapraszam. A więc tak, urządzenie, które dostaliśmy, postanowiliśmy sami przetestować w naszych tutaj warunkach. Generalnie to, co napisał producent. Mamy tutaj do dyspozycji zasięg 1000 metrów, z czego według testów wychodziło około 450 metrów. Zweryfikujemy sobie to poprzez odpalenie tego urządzenia. Co zauważyłem przy pierwszym uruchomieniu, jest bardzo proste. Wystarczy przytrzymać przycisk włącznika, urządzenie działa. Do wyboru mamy tutaj 4 tryby, które postaram się tutaj z grubsza opisać. Mamy tutaj funkcję przybliżania obrazu, wyostrzenia, no i oczywiście samo urządzenie jest samoładujące, co znaczy, że dostajemy kabel USB, wystarczy podpiąć, zasilić. Bateria trzyma około 8 godzin. Z takich jeszcze rzeczy, które powinniście wiedzieć, można ją zamontować na statywie, przykręcić też również do broni palnej, w której będziemy wykorzystywać ją jako lunetę. Kamerkę oczywiście przetestujemy tutaj w warunkach bojowych. Mamy przycisk, przytrzymujemy około 4-5 sekund, kamera się uruchamia, zdejmujemy osłonę. Tym przyciskiem robimy zdjęcia, tym zmieniamy tryb, tym przyciskiem możemy przybliżyć, a tutaj mamy ostrość soczewki. Naszym celem będzie to oto ten widok. Sprawdzimy z bliska oraz z dalszej odległości. Oto jakie dostaliśmy efekty.
Forever in your heartbeat. I can hear your heart. Forever in your heart.